Dzisiaj wstałem o siódmej.
Mm.
No, stwierdziłem, że naprawiam sobie zegar biologiczny, wiesz?
O.
No, <laughs> bo tragedia. Przecież ja przez ostatni tydzień to wstawałem po dwunastej, albo nawet trzynastej.
No tak. Z kulturką gorzej jakby o szesnastej, no to, to, to jest tak delikatny przypał, ale do Chin jak się chcesz przestawiać, to w drugą stronę, mordeczka.
Siema, Fabian. A, no to... Nie, to jak o dwunastej to git.
<laughs> Najbyś tak o drugiej musiał wstawać.
Nie, spokojnie. Jetlaga nie będzie. <laughs> Mnie tak sieknie, coś czuję.
Jet, jetlaga łatwo jest przewalczyć.
Ale mnie, tutaj, mnie coś czuję, że i tak sieknie. Pierwsza podróż. Hmm.
No odpowiednio to zrobić trzeba, kawkę sobie strzelić później.
No i będzie...
I ci, o.
O, witamy.
Grillowanko.
O! Zepsuł się.
Ej, on w Rojcach jest w klanie stary, tej.
Czekaj, zramuję go.
Oj.
O. Tak to w alfę go miałeś.
Ej, miał logo Rojców. Ciekawe.
K D.
Ej, to też ta, taranczyka mu damy.
A masz pechę?
O, ej, zo do tarana oni łapią te chłopy.
A nie, nie masz. O.
Lufą mu złapać się.
No ja też chciałem lufą, ale da, dał ci czy nie?
Nie, nie.
A, no i git. Oj. osiemdziesiąt, co jest? Ping mam.
Ping masz?
No nie wiem, coś ostatnio tajna odpierdziela syf.
I, ina, no.
To nie kwestia.
Ina nie ineuje.
Ale właśnie problem jest jakiś ostatnio. No, ten celownik tak dziwnie skacze, kurde. Nigdy tak nie było. Ja tu duszę. O, heavik. Heavik minus jeden. Minus dwa.
Mm-mm.
Trzy.
Słabe internety mamy, tak jest, widzę.
Cztery. No info daje. Centek ucieka, masz przestrzał na niego.
Polaka tam dorwałem.
O, no i git.
Ja dam mu jedną. Ej, ten Centurion mi w ogóle snapa.
Ja dam we... O, ja nie trafiam we fakt, który sobie stoi. Oh. I zagrałem dzisiaj swojego pierwszego randoma E cztery w życiu. Fajne jest, no. Takie tuby wali.
Jakie moduły grałeś?
H P Turbo dosył. Takie jak na advansach.
Ja, ja, ja minus osiem dusiłem zamiast H P.
No właśnie też słyszałem, że minus osiem spoko.
Takie daję.
O, pali się. Nice. Ulaniec tut.
Kopci się, kopci.
I grill tut. Ja chyba ginę. Albo nie.
Znowu?
Nie, żyję, ale z, ale z good.
Znowu ginie.
Zawsze info od Rysia. Ginę.
Czekaj, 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 czekaj. Żyję. Przeżyję to. S? No jednak nie S. <laughs>
<clears throat> Naciśnij H, by włączyć czat głosowy. Hm.
Jak coś, to w tym miejscu masz Ebra, tu Leoparda, tu Lańca i Grilla, więc na tej stronie masz czysto.
No, no widzisz, jak cenne było to, że się całe, całe informacje zbierasz.
Nie no, gdyby tam ktoś ze mną zagrał, w sensie ten I S siedem, to nigdy tam nie giniemy. Ja już z, za dużo plutonów z furą i z, z Rexarem albo Orzechem graliśmy, bo my po prostu po tej stronie to taki walec zawsze robiliśmy. Ja mam challenge, na obiekcie dwa siedem siedem muszę dobić osiemdziesiąt procent W R A.
O.
No jest siedemdziesiąt siedem po ostatnich plutonach.
osiemdziesiąt procent. To ty grasz tylko w Plutonie tym czołgiem.
No. No i siedemdziesiąt siedem procent W R A mamy i na dwa sześć zero też z furą mamy po siedemdziesiąt pięć chyba.
Wow.
Ale to, co my robimy na tych randomach, graliśmy trzy cztery dni temu z Orzechem, to tak trollowaliśmy, jeździliśmy przez środek lotniska i wygrywaliśmy bitwy do zera. Albo Orzech się podbił na kamyku, to my specjalnie z furą go pchnęliśmy, stanął dęba, dwa tysiące sobie zabrał. <laughs> Piękne to jest. Inaczej się nie da grać tych randomów. Jedziemy tory, czy nie?
Chyba ta.
No to go. O sobie skrócę od razu.
Ostatnio formę w Onslaughcie czuję. Jak tak pykam sobie. Mi się gra ten tryb.
No.
W sensie, no tak kiedyś się czułem tak, jakbym nie miał żadnego wpływu na bitwę, a teraz się, się czuję.
No ja też tak miałem, jak graliśmy... Ja p***, no.
Za, za co mam tego badge'a? Ten badge jest za drugie miejsce w lidze.
Jak graliśmy ten pierwszy turniej jako opór jeszcze w Onslaughcie, to wtedy tam czułem się, że nie miałem żadnego impaktu.
Brzuchi. O, jakby kwestia zrozumienia tego trybu, no niestety.
Ciężko było tam cokolwiek mi zrobić. No.
Ty tam dusisz kapusi, widzę. Co?
Myślę, że tak. Nie ma miękkiej gry.
Ja się zaraz muszę dostosować chyba i wziąć też adekwatny czołg do takiego puszowania.
<laughs> Nie no, chilluj. Chilluj.
<clears throat>
Mówię ci, my, ja, ja po tym Plutonie z Furą i z Orzechem to mamy taką wcykane krosy wszędzie, że to jest hit.
Uzwierzęcenie nastąpiło ryśkowe.
<laughs> A no, to fakt.
Bym se pyknął i zobaczył, jak się gra atak defa w mecie innej i, i po takiej przerwie.
A bo oni to będą mieli w atak defie, tak?
Ta, to. No, no i to nie jest onslaught.
Aha.
No i dalej duszą, a, duszą atak defa.
No kurde. No i to tak oldschoolowo fest.
No i bo oni kochają ten tryb.
No ja się nie dziwię, bo to jest...
Bez kitu my gramy, w sensie ja gram jak jakieś zwierzę.
Ja się... <clears throat> Jak te sparingi no daliśmy, to mi ta meta na, ta meta w Attack Def jest bardziej dostosowana w ogóle do grania, by się dało to oglądać, bo a Attack Def u nas był taki nudny. A tam przez to, że są, są te V, są jochy, są jakieś medy nowe po buffie, czy coś takiego, to się to też ogląda i, i to jest piękne.
A tam F O cały czas jest w mecie?
No ten F O dwieście piętnaście, w sensie no nie grali dawno tyle, ale dalej rzeźbi.
Aha. Hm.
Ja się, wydaje mi się, że on zapomniany troszkę został jakby przez nich. I jak bardzo jest ten czołg. Te, te, te manewry to działają jak S H dziesięć? E, właśnie nie wiem w sumie. Czy to klasyczne piętnaście na piętnaście będzie z mapą globalną, czy jako twierdza taka?
Bat minus jeden.
To nie wiem w sumie.
Bat minus dwa. Bat minus trzy. Bat minus cztery.
Jakby byłyby siedem na siedem, to spoko.
O, nie polosowało mi. Bat K D, bat K D. Bo nie chciałem wrzucać czegoś, o czym bym nie miał żadnego pojęcia, bo widzisz, ty grałeś na testowym i tak dalej. A ja przez ostatnie pół roku nie grałem w ogóle w WOTA.
Nie widzisz.
I to jest to, że ty byłeś cały czas i już pewnie znałeś te perki, a ja te perki zacząłem poznawać, jak zacząłem grać Onslaughta, po tym jak ściągnęliście mnie wędką. No ale wracając, ja nie rozumiem, dlaczego W G nie zrobili czegoś takiego, że masz podziały załogi, że na przykład masz bitwy losowe, natarcia, onslaught i coś jeszcze. Wiesz, o co mi chodzi?
Ta.
Co chcesz grać? Bo bitwa.
Czekaj.
Dobra, to graj sobie. Ja sobie górę pojadę.
No to weź wybierz, bo ustawiałem coś dla widza.
No, tylko Westfield, więc się rusz, żeby cię nie ściągnęli. Słyszałeś, co mówiłem o tej załodze?
No, coś, coś, że ty, że ja testowałem już tam wcześniej, a, a, a ty byłeś w szoku.
Nie, to... To nie, to, to, to mnie...
<coughs> Się wyłączyłem w, w pewnym momencie.
No, wyłączyłeś, no to właśnie chcę dokończyć. To ja nie wiem, dlaczego W G nie zrobi czegoś takiego, że... Skończyłem lodówkę. Że masz wybór załogi na jakiś dany tryb. Bitwy losowe, advance, onslaught. Przecież na każdym tym trybie grasz inaczej i twój inne perki grasz.
Ja się, po, powinny być dwa po prostu zostały do wyboru na perkach, no, no.
Albo dwa warianty, no, dokładnie.
Jakby te perki są fajne, to, to jest fajna opcja, tylko no bo oni mają duże pole do popisu, bo mogą nowe perki dodać, gdy, gdy chcieli, lecz po, trzeba być ambitnym, by to zrobić.
No tak, tylko... No, plus szkoda, że resetowanie...
Bo skoro jest ograniczenie do sześciu perków, no to co, co jakby im broni?
No. No tak. Tylko szkoda, że reset kosztuje dwieście złotych jednego załoganta. To jest dla mnie coś niezrozumiałe.
A to wiesz, jak, i jak od czasu do czasu przeceny robili. Akurat często je, były przeceny, nie?
No tak, ale styl powinno być właśnie, tak jak mówisz, dwa warianty, albo więc, wiesz co, ja z, od, muszę uciekać z góry, musimy dół zagrać, bo oni tu spuszują.
Na resety załogi na przykład. Mo, możesz sobie tam grać ogólnie, bo z góry ci nie będą pikać.
A, mówisz?
Jak ci z góry będą pikać, to ich...
Dobra, dobra, dobra. Git.
Ja się tak ustawiłem specjalnie. No i tam ich pałujesz.
No to klasa.
Jakbyś uciekł całkiem, to losy. A, a Rysio leci? Do Chin leci? To to, to. Jakoś mu się udało dostać, co?
Siema, Mati L T P. Ja się dostałem dwa razy.
Trzy razy. A nie.
No dwa tak by myself.
Dw- dwa i pół. He. I jaka da chwilowo. Ja może ja dojadę po prostu do ciebie, jakoś to puśniamy.
Oj, oj, oj. No, ciężko będzie to pusznąć, tak szczerze.
Muszę coś bardziej aktywnie zagrać.
Ja możliwe, że Epiona zaraz skończę. To Epiona, o, co ty robisz, niuniak? Epiona K D.
Myślisz, że przebieranie się za kontrowersyjne stroje na Halloween może być karalne? Może być. Możesz zagrać już powoli.
<coughs> Gram, gram. Ja to sobie pod randomy daję, Monster. Ramię w ramię na randomach rzadko używam.
Właśnie pytanie, co, co to znaczy kontrowersyjne? Bo jeśli będziesz latać z pałą na wierzchu, no to myślę, że może być.
No, na randomach rzadko. Na onslaucie to jest zupełnie inna para kaloszy. No nie wiem. Jakoś nie zauważyłem, że jestem często ziom... Tfu.
W krzakach to dalej jest coś.
Y... No to ja... Aha, tylko lodówka jeszcze żyje. Ale ja wiem, Monster, jak działa ten perk. Ja tam wszystko tłumaczyłem.
Lodówki nie ma.
Widzę, ale nie wiem, gdzie stanę sto dwa, a nie chcę się... Wiesz co? Nie wiem, czy mnie chcemy miasta zabić. Ja od tej lodówki mogę...
Możemy.
Grill cały czas w krzakach, chyba da mi pecha na odjeździe. Nie, nie da. Ja już jadę do ciebie. Nice. Ją skończysz? Oj.
Skończę, skończę.
Szkoda.
Anluko. Się tak zas- zastanawiałem, czy ma studie, czy nie ma studii.
Hmm. Jest Epiona. Foch w mnie celuje. Foch nie strzelił ani jednej pechy. Siema kilka. Coś do mnie strzeliło, chyba grill. Chyba.
Chyba tak. Ba- bardzo możliwe, bardzo prawdopodobne to jest to, to, to.
Spotnąłem focha.
Foch dwuszotny.
Jestem ciekaw tego turnieju, co będzie w grudniu. W sensie teraz fajnie w sumie jest, bo no, gdyby przez cały rok tak było, że co miesiąc jest turniej, to nie, bo tak naprawdę dopiero ko- końcówka roku się ruszyła.
No tak. Ej, nie wiem, czy ja zerówki bym nie zagrał. I tak, bo...
M- możemy retakenąć, no.
To byś przykowerował jakoś.
Grill.
O, teraz się spotnął. Hm. Chociaż w sumie.
O, to są dwa.
Dobra. Tak, gra cały czas się, się pierdzieli, trzeba w bezpiecznym trybie. Ja sobie naokoło pojadę, bo ten... Chociaż w sumie... Dobra, krócę. Ja nie potrzebuję poradnika, Monster. Ja dokładnie sobie to przestudiowałem i wiem, jak to wszystko działa. Mordo.
Może godziowne. Nope.
Ja próbowałem takiego snapa, ale...
Domki. Ej, ej.
Hmm.
Będą się pokampić sobie, niestety.
Kamp, kamp. A, dlatego nie zretakuję nawet. Nie będę w stanie. Co ty?
O, raczej nie. A, ale może tak w postać.
Właśnie... Nie wiem. Chyba zniknę i po tego grilla pojadę. Ile oni tam mają H P? Oni tam żyją? Dobra, Jacula, żyj. Mają, są lepsi w kulach. Mają, mają. Jacek chyba... Halo, halo?
Nie, nie, bo mo- mocno mi się skarży, na jakie perki na beczkę dałeś.
No tak, no to na randomy sobie dałem.
<laughs>
Ja nie wiem, to ramię w ramię na beczce jakoś... Tylko przy, yy, przydało mi się, jak grałem Pluton z furą i z orzechem. A tak to ani razu tego nie użyłem. Więc coś będzie mi tam pierdzielić. On też mi przed chwilą pi... Ej, tu czekaj. Tu E B R albo tu. A ten E B R jest szotny.
No.
Ale git, bo oni nie mają teraz jeden dwa, to ja sobie to domknę i tego focha zabiję. Za free praktycznie. O, dobra, foch jest tu. Dobra, foch, foch nie żyje. Oni tam puszują? Tak.
Tak, ja to spłacę.
Git. To ja w grilla po prostu wjadę.
Ginę.
Oj.
Włochu. Udes ma tysiąc.
No git, git, git. Ale zabij te art. Myślałem, że nią zabiję. Dobra.
Microphone muted.
Siema Kamil, dzięki za rajda, witam wszystkich od Kamila, siemaneczko.
Microphone activated.
O nie. No możliwe, możliwe. Ja dzisiaj miałem zrobić tą bitwę na typie pięć dziewięć Monster, wiesz? siedem tysięcy sto damage'a na, na dziewiątki zrobiłem. No to też mówiłem, a potem, a potem zagrałem taką bitwę. Jak my tu z Kecajem robimy Pluton sto procent W R-a. Jeszcze Rexar zaraz przyjdzie.
O, jestem.
Wygraliśmy, wygraliśmy.
Nice.
No.
I w sobotę drewno rąbałem i mnie jeszcze plecy bolą. <laughs> Ale no, no Rysiek. Mm. Widzisz, pozycję oddała? No także tak w Chinach będziesz słuchał, to chłopie.
No gdybyś mi wcześniej powiedział, że tam jesteś w ten sposób, żeby kontrolować outside, to samym dam komunikację, ja ci...
A, widzisz. Widzisz, no. Spodziewał się niespodziewanego.
Ale ja, ja ci wszystko komunikuję w bitwie, słuchaj. To ty się do mnie nie odzywasz.
Co?
No, no.
No coś, no coś pod nosem, to to, to tam.
No. To zaraz, Monster, zagramy na dwa baty z Kickiem.